Uciekinierzy szybko trafili na rozległe kamieniska, spowalniające ich marsz.
It seems like, like pretty much every step is uh,
Wszędzie kamienie i wszystkie chyboczą się pod stopami.
big rocks and then rocks that are rolling out from under your feet. Basically the perfect scenario
Idealne miejsce na zwichnięcie, skręcenie lub złamanie kostki.
for uh, rolling an ankle, spraining an ankle, breaking an ankle.
To wszystko wapień. Kiedy pada deszcz, woda błyskawicznie znika pod ziemią. Poniżej linii śniegu jedynym źródłem wody są studnie. Podchodząc do nich, uciekinierzy ryzykowali schwytanie, ale warto było zaryzykować.
Woo, woo. Wow, it goes down there a long ways.
Głęboko.
Looks like it hasn't been used quite a while.
Chyba od dawna z niej nie korzystano.
I can just make out the shimmer of water.
Ledwie widać wodę. Ma ponad siedem metrów.
It's probably twenty-five feet down there.
Jedyny sposób to opuszczenie manierki.
Fortunately, what I did bring with me was a fair amount of cord.
Na szczęście mam sporo sznurka. Wielu uciekinierów zbierało po drodze spadochronowe linki. Po niemieckiej inwazji na Krecie zostało wiele porzuconego ekwipunku, który mógł się przydać. Szczególnie cenne były linki od spadochronów.
This looks like I have enough.
Chyba wystarczy. Kamienie obciążą manierkę i pomogą nabrać wody.
Wow, that's more than thirty feet down there.
Rany, ponad dziewięć metrów.
Okay, I can hear it gurgling.
Słyszę bulgotanie.
Okay, it feels like it's full.
Chyba jest pełna. Teraz manierka jest o wiele cięższa. Dlatego się urwała.
That was a horrible mistake.
To był straszny błąd.
And now I'm gonna have to deal with the consequences of that.
Teraz poniosę konsekwencje.
I tied a really good knot onto my water bottle.
Manierkę przywiązałem dobrze, ale dwie części linki związałem zwykłym węzłem.
I just wasn't paying attention to joining the two pieces of line that I had. I just tied a regular old knot.
Coś mnie zaćmiło.
I was Not thinking.
Muszę jakoś odzyskać manierkę.
There's just enough light for me to see that string
Nawet w tym świetle widzę, że linka wciąż unosi się na powierzchni.
on the end of that water bottle is still floating right on the surface of the water.
To nasuwa mi pewien pomysł.
If I can get it to spin as it's going down there, it'll almost be like the triangle spaghetti, and hopefully tangled up well enough to where I can pull it all up together.
Jeśli na dole będzie wirować, owinie linkę jak widelec spaghetti. Potem może uda mi się ją wyciągnąć. Skręcenie linki sprawia, że gałąź będzie się obracać i pomoże mi wyjąć manierkę.
It's going faster and faster.
Kręci się coraz szybciej.
Okay, I caught the string.
Złapałem linkę.
Stay, stay on there.
Ale czy się utrzyma?
Yeah, it's tangled.
Tak.
Come, stay on there, stay on there.
Nie spadnij.
Here's the string.
Mam linkę.
Nice.
Nieźle.
It comes with a water bottle full of water.
Jest też pełna manierka.
Sometimes
Czasem robi się źle, ale wystarczy chwila, żeby to naprawić.
it can really go south quick, but then just off a hunch, sometimes things work out.